Witam Was serdecznie! Jesteśmy na pierwszym zrębie w 2024 roku. Co prawda początek tego roku wyglądał dosyć dziwnie, bo byliśmy już w innym miejscu, zaczęliśmy wycinać sobie podszyt, mieliśmy robić inny zrąb, ale tutaj z dnia na dzień nadleśnictwo jednak powiedziało i zmiana. Nie wiem, powiedzieć trochę inne słowo tutaj, ale nie pasuje tutaj przekląć zaraz na początku odcinka. No i jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj, ponieważ tutaj jest troszkę ładniejsze drzewo, jak na nasze drzewostany. Co mam powiedzieć? Patrzcie, jakie piękne czubki. Tu już mam kawałek poodkładany. Tutaj potem Tomuś, którego tam z oddali Tomka widzimy. Tomek jeszcze kończy podszyt. Tam gdzieś mu tam kawałeczek jeszcze mu właśnie został. Jakieś pojedyncze sztuki mi gdzieś tam podcina, bo było trochę wywałów. No i jesteśmy tutaj. Ja sobie wczoraj zacząłem ciąć. Jeszcze wczoraj mieliśmy problemy z Waltrą, ale Waltra się uspokoiła, ponieważ narzekałem wam, że mam to sprzęgło dosyć niskie. Okazało się, że było niskie, bo ta sprężyna, która odbija sprzęgło, coś się z nią stało, zablokowała się, nie poszła, nie odbiła do tego momentu, do którego powinna. Siłą, łomem ją wyciągnęliśmy. No i okazało się, że to sprzęgło powinno być lepsze. Przy okazji, bo też tak wypadało, że tak powiem, i też takie były opinie pod filmami, że kończy się pompka sprzęgła. No i tą pompkę sprzęgła zamówiłem nową. Co prawda nie oryginalną, tylko zamiennik i może to też jest błąd, nie wiem, czy te zamienniki do Waltry są dobre, czy nie, no ale jednak cena była na tyle ogromna, że tak powiem, jeżeli chodzi o różnicę. Czekajcie, cofnę się tutaj, bo tata tutaj jedzie po wałki, obok tartaku są, także musimy mu odjechać. Bo mnie tu goni chłop. No i słuchajcie, tą pompkę też wymieniliśmy. Jest tam, co on tam będzie zbierał? A, dobra. To sobie P i opał zbiera. No właśnie, no i zamówiłem ten zamiennik, wymieniliśmy go, było git, spoko. Dzisiaj, wczoraj pierwszy dzień w lesie, tata zerwał 3-4 wózki. Nagle brakło sprzęgła. Pedał od sprzęgła wpadł. Dziękujemy, do widzenia. No i tutaj jest taka sprawa. Już myślałem, że padło sprzęgło. Mówię, no tak, bo tata mówi, że no jest znaczna różnica, sprzęgło ciągnie jak szalone, a przedtem tak nie było. Także mówię, no pewnie padło sprzęgło, bo teraz się naprawiło. Przedtem, wiecie, się ślizgało, pewnie tarcza wyrobiona, przecież tak jeździliśmy kupę czasu. A czemu jeździliśmy kupę czasu? Ponieważ nie wiemy dokładnie nic o tym ciągniku. Kupiliśmy go i też kupiliśmy go od mechanika, który powiedział nam, że to sprzęgło w Waltrze tak wygląda i one tak mają. No i człowiek głupi, człowiek uwierzył, a nie powinien, powinien to sprawdzić. Natomiast no sprzęgło chodziło też, nie powiem, że wiecie, jakoś było fatalnie, było źle, bo dało się jeździć, ale no gdzieś tam w tyle głowy człowiek miał takie coś, że Chyba powinno działać lepiej. I tutaj człowiek, Polak przede wszystkim mądry po szkodzie. No już tak samo teraz jak... O, wstawię sobie na środek. Teraz jak gdzieś będę jeździł, będziemy jeździć z tatą, szukać jakichś innych ciągników, jakichś innych maszyn. Zawsze chyba będę już teraz, nawet nie chyba, zawsze, zawsze będę brał ze sobą jakiegoś mechanika, żeby jechał ze mną obejrzeć ten sprzęt, żeby powiedział, czy jest dobrze, czy jest źle, bo przecież, no szkoda słów, powiem wam, nie sądziłem, że aż tak się dam nabrać. No i dzisiaj odpowietrzyliśmy sobie jeszcze raz pompkę. No i raz sprzęgło jest, raz nie ma. Nie wiemy, co się dzieje dokładnie. Ja jeszcze mówię, że chyba pompkę sprzęgła będzie trzeba założyć tą starą. Jak tak będzie się dalej działo, jak będzie tak źle, no to trzeba chyba zacząć od tego poszukiwania. Zobaczyć, czy wiecie, czy to jednak nie jest gdzieś tam właśnie wina tej pompki, że jednak ten zamiennik coś tam jest trochę biedny. No ale wszystko się okaże. Powiem wam, że tutaj te sztuki niektóre są dosyć mocno pochylone. Ja nie mam zamiaru z nimi walczyć. Mi jest szkoda maszyny. Jeżeli ktoś mi tutaj będzie mówił coś w stylu haha, ja wszystkie przepycham. Okej, kurde mać. Nie wiem czasami czemu tak mi się blokuje, przecież jest dobrze, dobrze jest sztuka. A nie chcę mnie czasami przeciąć, ale to moje ostrzenie łańcuchów chyba też nie jest zbyt wybitne czasami. Także może to być jak najbardziej też jakaś moja wina. Natomiast, dobra, już zgubiłem wątek troszkę. Aha, dobra, no właśnie co do tych sztuk przepychałem, czekajcie, jedzie tam sztuka? Jedzie sztuka, ale my jak będziemy sobie te sztuki tak brać, ja wam tutaj, o, będziemy troszkę lepszy widok. Ja tych sztuk nie mam zamiaru wszystkich przepychać. Mam to gdzieś, jak wy chcecie przepychać, to sobie przepychajcie. Mi tam jest szkoda maszyny. Jak leci mocno w prawo, to będzie lecieć w prawo. No i tyle. Po co ja tutaj mam się jakoś bardzo z tym męczyć, mam główkować, jak to przepychać, nie przepychać. Nie mam tutaj aż takiego ciśnienia. Tartak i tak tutaj, wiecie co, mam dosyć blisko, także ja już go tutaj sam gdzieś tam troszkę poprawiam, żeby tata tutaj nie musiał już go brać, bo też no w tyle głowy mam, <laughs> wiecie co, taki scenariusz, tfu, tfu, tfu. Ja tutaj, że tak powiem, troszkę splunę sobie na podłogę, żeby nie zapeszyć. No, że będzie trzeba chyba Walter oddać na serwis, jak to sprzęgło będzie dalej gdzieś tam szaleć. Znaczy, no, już wczoraj takie miałem myślenie, wiecie, że już jednak to sprzęgło, nic tutaj z tym sprzęgłem nie zrobimy i będzie trzeba się posiłkować już jednak wymianą tą sprzęgła. A mam nadzieję, że jeszcze troszkę to sprzęgło wytrzyma. Dokładnie chciałbym, żeby wytrzymało miesiąc, ale czy tyle wytrzyma, to nie wiem. No, że będzie trzeba MTZ-a uruchomić. No i MTZ-em tartaki tutaj zrywać to już jest Wiecie co, no nie będzie to nic dobrego, nic mądrego, nic, co będzie miało jakąkolwiek wydajność. Dlatego ja mam tutaj tyle bliżej, ja już tutaj, wiecie co, staram się gdzieś tam te sztuki tacie do tego wywać. Tu gdzieś było krzywe, także tutaj to utnę. No i co? <coughs> O kurde, jakieś tu kaszle, nie kaszle mnie biorą. Mam robić S2B metr 25. Jak leśniczy mój na początku zobaczył 102,5 jak tnę, to mówi: panie Dawidzie, panie Dawidzie, co prawda nie używa słowa Dawid, znaczy <laughs> używa słowa Dawid, używa imienia Dawid, ale bez pan. Natomiast no mówi, że tutaj tego S2B no jest znacznie więcej w tym stosie, no i muszę to gdzieś tam trochę bardziej, wiecie, manipulować, żeby było tego S2B więcej, bo przyjadą potem sprawdzać nas i powiedzą, że żeśmy stos pocięli. Znaczy, żeśmy S2B pocięli, ładne sztuki żeśmy pocięli. S2B, no i kurde mać, jakie krzywulce same, no przecież tu się nie da robić. Gdybym miał ładne drzewostany, ile bym więcej tej masy tu robił, a potem ktoś mi przyjdzie i powie: o kurde, tyle masz pozyskania, ja bym to zrobił w 2 miesiące. No to przyjdź i zrób, cwaniaku. Jasny gwint. Więc powiem wam, że nie ma nerwów czasami do tego, no nie ma nerwów. Jak lubię naprawdę tą robotę. No i to kurde. No. Brak słów, brak słów, brak słów czasami. Tak to tu wygląda. Gdzie nam ta sztuka leci? W zasadzie może nam tam lecieć, Tomuś jest daleko. Możemy ją tam ściąć, bo ja sobie ją tutaj potem przepcham. Znaczy nie muszę jej przepychać, tylko chodzi mi, że przepcham sobie, jeżeli chodzi o tartak. Tam ją sobie wezmę. Taty nie ma, tata mi tu nie wjechał. Git. Chodź tu. Nisko. Git. Jedziemy, chodź tu. No, tu jest średnia już. Także utnę sobie tutaj. No. Tu zrobimy sobie te dwa wałeczki S2B, żeby leśniczy był zadowolony. No i tu musimy sobie zrobić jakieś... No, ho, ho. Tu tak naprawdę chyba każdy jeden czubek byłoby zostawić, żeby to piłami wyrabiać, bo... No.
Znowu krzywe. I powiem wam, że mój optymizm, jak na pierwszy odcinek, który nagrywam, też nie jest to pierwszy odcinek, bo mój optymizm był dużo większy na biomasie. Teraz doceniam tamtą robotę. <laughs> Tam naprawdę się fajnie pracowało. Serdecznie pozdrawiamy kolegę Mateusza. Mam nadzieję, że biomasę już ma zerwaną w momencie, w którym ja tutaj ten odcinek publikuję. Bo w momencie, w którym ten odcinek nagrywam, to na pewno nie. Także Mateusz, do roboty. Nie ma czasu. Dobra, ja sobie tutaj już te sztuki kładę, bo te pod spodem już mam odebrane, także już tyle tego dobrego. I tu mamy taką tartaczkę po lewej stronie i od dołu wydaje mi się, że będzie trzeba uciąć dwa wałeczki 1,25 m, żeby tą panią troszkę podprostować. Także my ją sobie glebniemy w tamtą stronę. Troszeczkę sobie podetniemy, żeby tutaj nie było żadnych problemów. O, jak mnie tu podtelepało. Jedź tam. Elegancko. Tak mi się wydaje. Teraz tylko zobaczymy. No nie, no jest tutaj z początku świder. Musimy ją sobie tutaj troszeczkę podprostować, żeby nam ładniejszy tartak wyszedł. I wiecie co możecie powiedzieć, że... O, tutaj sobie, dobra, ja tutaj troszkę źle podciąłem, jednak z tamtej strony, także musimy sobie ją tutaj wyprostować. Widziałem czasami na zdjęciach, jeszcze na filmikach po prostu od kolegów, jak podcinają sobie sztukę z drugiej strony, to właśnie robią sobie tak jakby w dwóch miejscach, tak jakby tu, tu. Wiecie, że tak jakby biorą sobie na sam dół głowicę, potem troszeczkę dźwigają, że robią sobie tak jakby dwa nacięcia, żeby właśnie potem trafić. Tak, teraz ja właśnie nie trafiłem za bardzo. No i co mówicie, że tu będzie? No tutaj uważam. No i co? Mamy taką gałąź. Kurde. Poszło. Co? Leśniczy pewnie powie, że tu by mogło być 1,25 m, ale według mnie nie. Zobaczcie sami, że to już było krzywe troszkę. No i co tu też zrobimy? No też zrobimy, a z tego...
Och, niski poziom baterii. Już myślałem, że znowu wyjdzie mi ten komunikat, <laughs> że za długo siedzę w miejscu i muszę zacząć spacerować. Bo tak ten zegarek mi tu co chwilę pokazuje i już mnie to zaczyna <laughs> denerwować. Czasami, bo człowiek w robocie jest, a tu zegarek ci mówi, że jesteś leniwy i że leżysz. No jasny gwint. No i zobaczcie, tak mam sztukę tutaj, która patrzy ewidentnie w tamtą prawą stronę. Ja się tutaj nie męczę z takimi sztukami. Ja sobie na spokojnie gdzieś tam. Tylko że właśnie myślę, jak ją tu ściąć. Może najpierw bym sobie ściął tą ze środka, a potem sobie dopiero tamtą zetnę, żeby miał ją gdzie. Ta była cienka sztuka, to też się bardzo tutaj nie martwiłem z tym, że mi tutaj głowicę jakoś muszę opuszczać czy coś takiego. No i co, tu się tartaczek nasz piękny krzywi. Tu zrobimy sobie 2,5. A z tego jak zrobimy? Okej. To utniemy. No i tu będziemy mieć jeszcze jeden wałeczek 2,5. Patrzcie, jaki piękny. Ideolo! Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Jezu Chryste, jaki to jest drzewostan. Powiem wam, że no nie wiem. Po prostu coraz bardziej mnie kusi, żeby iść z tych leśnictw, iść sobie gdzie indziej, na ładniejsze. No ale nie chcę się też nikomu tutaj, wiecie, wtegowywać na przetargi, ani nic takich rzeczy. Także już sobie siedzę tutaj na tym moim. Ale już po prostu naprawdę nerwy opadają. Nerwy opadają, jest naprawdę tragiczne te drzewostany. No patrzcie, jak to wygląda, no jasny gwint. Ach. Tu sobie utniemy dwa wałeczki z brzozy. Tutaj zostawimy. I tutaj jeszcze powiem wam, że no jest troszkę mokro, co mogliście widzieć na moich storkach na Facebooku. Jeżeli nie obserwujecie mojej strony, to was chętnie, to was bardzo zachęcam, żebyście nadrobili te zaległości i wpadajcie śmiało. Daję tam właśnie takie relacje, których często no nie ma tutaj w filmach. Także jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie, to macie link w opisie do filmu. Zapraszam was serdecznie.
Pyk, pyk, pyk. A! Chodź tu, draniu jeden. Ryszard, ty draniu. No i co, tu mamy taką sztukę i czy wy byście zrobili z niej jakiś tartak? No chyba nie. Chyba że jesteście jakimiś świrami. Myślę, że tutaj zrobimy sobie jakieś S2B. No i to... No dobra, tu musimy jeszcze kawałeczek sobie uciąć, bo tu coś takiego było brzydkiego. No S2B, widzicie, troszkę prostuje ten mój drzewostan. Także utniemy sobie to 1,25 m. Jezu, chcę ładnie ułożyć, żeby tatuś miał jakoś w miarę ok to do zrywki. Tu sobie ułożę to 2,5. Moje układanie zapewne tutaj nie wszystkich z Was będzie. Teraz musimy sobie obkręcić, dać głowicę tak, chwycić, puścić. I to chyba będzie 2,5, takie w miarę, patrzcie, patrzcie, bo tu zobaczymy, czy wymierzyłem w miarę ok. No myślę, że w miarę, patrzcie, prawie idealnie. Jasny gwint, elegancko. Jednak oko jest tego, to już nic nie będę robił, mam to gdzieś. Ok, tam jest Tomuś, to na razie tej sztuki nie ścinamy. Jedziemy sobie do kolejnej, bo ona tam będzie patrzeć w prawą stronę. I Tomka by ona nie dosięgła, bo Tomek jest wbrew pozorom daleko. Wy macie trochę inną kamerę, także pamiętajcie, że to troszkę też gubi, myli i tak dalej. Ok, tą sobie już dajemy w przód. No, leci nam tam. Ty nam nie chcesz za bardzo lecieć. Aha, teraz nie chcesz nam za bardzo się podciąć. Fajnie, fajnie. Okej, no. Jeszcze lepiej. Chyba jej sobie nie chyciłem dobrze, wiecie? Tak mi się to wydaje. Albo coś tam po prostu jest. Wypcham ją, powiem wam, że spycham ją, już mam ją gdzieś. Ona jest prawie podcięta. Czy chyba cała. Nie wiem za bardzo, czemu mi nie chciała iść. Patrzcie, no. Bardzo dużo jej podciąłem.
A tutaj chyba było sztuka obok i nie chciała mi ta prowadnica przejść. Potem dobra, my sobie ją tutaj utniemy, gdzie ją zaczęło mi rozwalać. Wiecie, łańcuch to jest żyleta. No coś tam było. No coś tam ewidentnie było, że nie chciało mi ją podtegować. Patrzę, co tam było, ale nie, no dobra, już nie dojdę za bardzo do tego. Czasami się takie tutaj rzeczy zdarzają u mnie. Okej, cofamy sobie, cofamy, bo już sobie tartaczkę tu wyciągniemy. Chodź tu maleńka. Trochę na prawo, żeby tamtej sztuki bardzo nie obedrzeć. Bo zostają nasienniki. Okej, i nierozerwana, nierozerwana. Także ładny tartaczek. Chodź tu, już jedziesz na mygłę. Nie ma nikogo, nie ma nikogo. No utnę taką. Nie wiem, czy to jest ładna. Tak naprawdę dopiero potem wychodzi, czy jest ładna, czy nie. Więc utnę sobie wałeczek. 1,25 m. I nie wyrabiam tego. Zostawiam ją Tomkowi. Tomuś tutaj będzie miał robotę. A jak mam się znowu z tym męczyć, Tomek ją tam obteguje i te czubki chyba będę Tomkowi zostawił, bo przecież mnie tu nerwy wezmą. Oh, no i takie buty wam powiem, takie buty, takie buty. Tomek jest tam daleko. Pamiętajcie, że właśnie już mówiłem, ale macie szeroki kąt kamery i to troszkę gubi też. Także może się czasami wydawać, że coś jest blisko, coś jest daleko, ale ten szeroki kąt troszkę zmienia perspektywę. Zresztą jak zobaczycie sobie, tutaj jest płaska powierzchnia, to jest tutaj lekkie jajo. Podejrzewam, że lekkie jajo możecie widzieć. Troszkę to zmienia, ale wydaje mi się, że ten kąt widzenia jest dla Was najfajniejszy jednak jak siedzimy sobie w kabinie. Patrzcie, no i nie mogę jej tu chwycić. I ja pierniczę, wszystko pod górkę, no wszystko idzie pod górkę. Okej, okej, tu ją już mamy, mam cię. Ty gadzie.
O Jezu, a czy z tego będzie jakiś tartak? O, nie majgaj mnie tu. No jakiś może zrobimy, no nie? Ale tu chyba długiego to się nie zrobi. Patrzcie, no tu się coś zaczyna dziać. No już bym chyba tu uciął. 5 coś, 5,50. No dobra, niech będzie. No patrzcie, tutaj to już jest szmelc. Tutaj to już trzeba uciąć 1,25 m, bo przecież nic z tego nie zrobimy. No i też sami zobaczcie, że tak jak macie takie sztuki, jakbyśmy ucięli 2,5, to to już jest naprawdę, no, to S2B by nie było zbyt wybitne. Już by było dosyć krzywe. Tylko że właśnie nie wiem też, jak jest S2B oceniane. Czy S2B jest właśnie oceniane w takim stopniu, że mogę uciąć wałek, który w głowie, jeżeli wiem, że się wyprostuje po ucięciu, po przecięciu go na pół, czy wiecie, że po prostu to całe 2,5 musi być proste. No i patrzcie, tutaj też jest taki wałek, też go tutaj Tomkowi zostawiam. Tomci, musisz go wyrobić, bo nawet nie mam jak tego chycić. Zobaczcie sami, to jest... Dziadostwo! Jasny gwint, czemu mnie tu wszystko tak pokarało tym drzewostanem? O jeny, jeny. A tam jeszcze jest podobno mokro i to dosyć mokro, także patrzę, czy nie ma nikogo, ale pika głośno ta maszyna, także myślę, że nikt nam tu nie podejdzie. Ja już sobie tą sztukę też tu wyciągnę, słuchajcie. Podciągniemy ją już tutaj. Tak naprawdę zawsze sobie, wiecie co robię tak? Przynajmniej tak robiłem sobie tam wcześniej. Ciąłem sobie tartaczki, kładłem je jakby obok, a potem dopiero, wiecie, gdzieś tam stanąłem w miejscu, gdzie je miałem i łup, łup, wszystkie podciągałem trochę i potem wszystkie naraz. Teraz się troszkę z tym bawię, ale myślę, że koniec końców nie wychodzi źle. Tak naprawdę takie pełną moc będę chciał włączyć od marca. Dzisiaj mamy 26 stycznia, 26 stycznia, także teraz się nie nagle jakoś bardzo, jeżeli chodzi o to moje pozyskanie. Na spokojnie do tego podchodzę, bo tutaj będą lekkie modernizacje w firmie, także, ale o wszystkim będę Was informował na bieżąco.
Ach. Także na razie nie mówię nic. Wszystko będziecie widzieć, będziecie, tak jakby wiecie, wy jesteście tutaj jakby razem ze mną w tej firmie. Ja wam tu o wszystkim będę mówił. Tutaj będziecie mnie obserwować, będziecie mnie oceniać, będziecie mówić, czy dobrze, czy źle. Będziecie tutaj, wiecie, oceniać każdy mój ruch w tej firmie. Ja was... O, puść mnie, proszę! Jest. No sobie dąbka utniemy. Proszę bardzo. Dęba się lepiej <laughs> wyrabia na tej powierzchni niż sosnę. Tego bym się nie spodziewał. No ale tak jest, ale tak jest. Ale tak jest. Dobra, to już zostawiam. Potem sobie jeszcze tą gałąź tu wyrobimy. Chodź tutaj. Tutaj ciebie też weźmiemy. Pyk. Patrzcie, dąbek jaki fajny, prosty. Ciekawe, co tu będą dalej sadzić. Może jakieś dęby właśnie. Tutaj czasami też, a przynajmniej kiedyś spotkałem się z taką opinią, że o, patrzcie, jakie ładne dęby wycinają cienkie. Mogliby to zostawić, przecież mogłoby rosnąć. Słuchajcie, tak naprawdę to nie jest takie hop siup, bo potem przyjadą do orania. Takie dąbki jakby zostały, potem oni muszą to mijać. A mimo wszystko lepiej chyba <laughs> wydaje mi się, że jest po prostu wszystko wyciąć i zrobić od nowa tą całą powierzchnię, bo jakbyśmy mieli właśnie wszystko tak pozostawiać, to potem jest to ciężko. Ciężko, jeżeli chodzi właśnie do dalszych prac. No zobaczcie, że potem trzeba tą powierzchnię zmielić. No do mielenia to myślę, że jeszcze nie ma problemu, jakby to zostało, bo chłopaki by to po prostu poomijali, ale potem do orki to już nie jest takie hop siup. Także my potem też mamy fajniej kosić, bo wiemy, że idą sobie w jednym rzędzie sadzonki, idziemy sobie, wiecie, jakby po prostym. Także trzeba też mieć na uwadze to właśnie, że no ktoś jednak potem o ten las dba, ktoś tutaj pracuje i że on ma też z tym łatwiej. I tak naprawdę też jak czasami, wiecie co, są takie opinie, ale dobra, to już zostawimy na kolejny odcinek. Zostawimy sobie, słuchajcie, do rozmowy inny temat. Tak naprawdę zaraz zapewne ten odcinek skończymy, zaraz będziemy nagrywać po prostu odcinek kolejny. Takie, wiecie, półgodzinne, tyle ile mi starczy tej jednej baterii. Rzecz jestem ciekawy, czy w ogóle wy się teraz nagrywacie, bo już tak długo to trwa. Ale wymieniłem w końcu te baterie. Zamówiłem sobie te białe baterie z GoPro i są no lepsze. No powiem wam, że naprawdę już jestem zadowolony, że mogę te pół godzinki nagrywać bez żadnych zmian. Także świetna sprawa. No i na pewno te odcinki będą no częstsze. Mam nadzieję, że Będzie Wam się to również też podobało, że się widzimy częściej. Mam nadzieję, że uda mi się robić nawet 3 odcinki w tygodniu, ale nie chcę Wam też obiecywać, bo nie wiem, jak to moje życie będzie dalej wyglądało, co się tu będzie działo i tak dalej, czy ja w ogóle będę z domu wychodził, czy będę z lasu wychodził, czy... No i co? No i przechwaliłem baterię, ale to już jest chyba znak, że ten odcinek dobiegł końca i czas tego odcinka powinien być już wystarczający, bo też mi się tak wydaje, że czas z wami bardzo fajnie i szybko mi leci i tutaj mogło już być koło tych 30 minut. Także słuchajcie, tego dęba wyrabiam i z wami się żegnam. I co? Widzimy się w kolejnym... Teraz nagram. Widzimy się w kolejnym odcinku, którego zaraz będę zaczynał nagrywać. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!